Więc dziś chciałabym jeszcze przeczytać słownik, czy słowniczek sztuki, który pozwala w prostej formie poznać podstawowe, kluczowe pojęcia współczesnej sztuki. Gdy powstały nowe rodzaje sztuki, trzeba było jakoś je nazwać. Pojawiły się więc także nowe słowa i określenia. Często pochodzą one z obcych języków, dlatego mogą wydawać się trudne. Ale zarazem, ale zaraz sami się przekonacie, że wcale nie są takie straszne. Poznajcie niektóre z nich. Na początek rozgrzewka. Jak nazwać to, co robią współcześni artyści, skoro nie są to już tylko i wyłącznie obrazy, rysunki i rzeźby? Najczęściej mówimy po prostu o pracach. Czasami używamy też technicznego słówka projekt. Ten artysta zrobił taką pracę, a ta artystka wymyśliła taki czy inny projekt. Może na początku brzmi to trochę dziwacznie, ale szybko się do tego przyzwyczaicie. Używa się też oczywiście wyrażenia dzieło sztuki, ale wielu współczesnych artystów uważa, że to zbyt poważne. Staroświeckie i trochę nie wypada im mówić tak o swoich, no właśnie, pracach. Gotowi na coś trudniejszego? Oto kilka rodzajów prac, jakie spotkacie w tej książce. Instalacja to najmłodsze dziecko rzeźby. Podczas gdy tradycyjna rzeźba powstawała z takich materiałów jak brąz, gips czy marmur, do wykonania instalacji artyści używają bardzo nietypowych rzeczy. Folii, plastiku, światła, ognia, balonów, mgły, urządzeń elektrycznych, jedzenia, mebli, asfaltu, wody, telewizorów, drutów, śmieci, pudełek, a nawet całych budynków i żywych zwierząt. Czyli wszystkiego, co tylko przyjdzie im do głowy. Niektórzy mówią, że instalacje to po prostu rzeźby wykonane z współczesnych materiałów. Performance. To akcja, zorganizo- to akcja organizowana przez artystę. W tym przypadku dziełem sztuki jest sam artysta, który wykonuje jakąś czynność trochę jak w teatrze, będąc obserwowanym przez publiczność. Wyobraźcie sobie na przykład artystę mieszkającego przez tydzień w galerii z całą hordą zajęcy. To byłby właśnie performance. Ready-made, czyli z angielskiego gotowy przedmiot. To znaleziona rzecz zaprezentowana jako dzieło sztuki. Wielu artystów, wielu artystów używa w swojej sztuce różnych gotowych rzeczy, czy to kupionych, czy też znalezionych na strychu, w szafie, w piwnicy albo w magazynie muzeum. Przykładem ready-made byłby pokazany w galerii wypchany zając, którego artysta znalazł wcześniej w komórce babci.
Szczególnym rodzajem ready-made jest asamblaż, czyli praca wykonana z różnych gotowych przedmiotów połączonych w jedną całość. Przykład? Wypchany zając włożony do złotej klatki po kanarku, przewiązanej do tego niebieską kokardą. A teraz kilka nazw, pod którymi kryją się różne rodzaje sztuki współczesnej. W tej książce znajdziecie przykłady każdego z nich. Sztuka dźwięku, po angielsku sound art. To taka sztuka, której się nie ogląda, lecz słucha. Do jej zaprezentowania potrzebne są więc słuchawki lub głośniki. Świetnym miejscem dla sztuki dźwięku jest radio. Sztuka konceptualna albo konceptualizm to taki rodzaj sztuki, w którym najważniejszy jest pomysł, czyli koncept, stąd nazwa. Nie musi on być nawet zrealizowany. Wystarczy, że zostanie przedstawiony publiczności. By przekazać widzom swoje pomysły, artyści konceptualni piszą teksty, pokazują zdjęcia, filmy, dokumenty. Załóżmy, że artysta wymyślił zająca, który unosi się nad ziemią, machając bardzo szybko skrzydłami. Byłoby trudno stworzyć taką rzeźbę, prawda? Ale można ten pomysł pokazać na technicznym rysunku albo zrobić fotomontaż w komputerze. Wtedy widz dowie się, co chodziło po głowie artyście, mimo że jego pomysłu nie dałoby się zrealizować. Sztuka w przestrzeni publicznej to sztuka, która znajduje się poza galerią czy muzeum. Najczęściej w miejscach, gdzie można ją zobaczyć, gdzie może ją zobaczyć wiele osób, na placach, ulicach czy w parkach. Artysta, który decyduje się pokazywać swoją sztukę poza galerią, musi liczyć się z tym, że jego praca komuś się nie spodoba i zostanie zniszczona. Ludzie nie zorientują się, że mają do czynienia ze sztuką i jej po prostu nie zauważą. Praca narażona będzie na deszcz, zimno, wiatr, śnieg, spaliny, muchy, psy, koty, komary, niegrzeczne dzieci i wiele innych niebezpieczeństw. Sztuka ziemi, po angielsku land art, powstaje poza muzeami i galeriami, a najczęściej też poza miastem, w lesie, na pustyni lub łące. Tworzący ją artyści używają zwykle tego, co znajdą na miejscu, czyli ziemi, drewna, roślin, błota, kamieni. Ich dzieła mają nieraz ogromne rozmiary. Żeby je zobaczyć, trzeba wybrać się w daleką podróż, więc znamy je przede wszystkim ze zdjęć i filmów. Przykład z zającem? Proszę bardzo, można sobie wyobrazić, że jakiś artysta układa podobiznę wielkiego zwierzaka z kamieni. Publiczność mogłaby go oglądać, latając samolotem nad łąkami. Uf, wystarczy tych trudnych słówek. Czas zacząć opowieść o artystach i ich niezwykłych pracach.
Tę książkę o sztuce napisał Sebastian Cichocki. Mój syn bardzo lubi różne historyjki z tej książki, ale i mnie się one podobają. Ilustracje narysowali Aleksandra i Daniel Mizielińscy. Tu jest ilustracja do słownika.